Cześć, z tej strony MOCKloc, a dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszych zestawach z serii LEGO Animal Crossing. I przepraszam, jeśli ten filmik widzicie później, ale właśnie ten oto kotek miał pewne, że tak powiem, niefajne doznania, jeśli chodzi o ostatnie dni. No ale cóż, nie ma co przedłużać. Zacznijmy od pierwszego zestawu. Mam tutaj wypisane wszystkie. Zestaw siedem siedem zero cztery sześć, przyjęcie urodzinowe Juliana. Będzie posiadał on sto siedemdziesiąt elementów w cenie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i będzie posiadał on sto pięć punktów LEGO Insiders. Sam zestaw jakoś nie kusi, tylko tak naprawdę, żeby zebrać wszystkie. On jest tylko po to tak naprawdę. Zestaw siedem siedem zero cztery siedem, zabawy na świeżym powietrzu Bunny. W cenie dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć będziemy mieli sto sześćdziesiąt cztery elementy i sto czterdzieści dwa punkty LEGO Insiders. No i cóż, tu jest trochę lepiej. Ba, nawet to jest jeden z chyba z moich dwóch ulubionych setów z tej serii, bo jednak ciekawie on wygląda i też sama postać Bunny też fajnie została odwzorowana. No ale jednak aż on nie jest moim must-have'em, powiem szczerze, ale dla osób, które lubią tą postać, to bardzo polecam. Zestaw siedem siedem zero cztery dziewięć, rejs dookoła wysp Kapin, chyba Kapin, będzie w cenie sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, będzie on, będzie on posiadał dwieście trzydzieści trzy elementy i będzie kosztować on dwieście dziesięć punktów LEGO Insiders. I to jest akurat lepsze. Pewnie ze względu na ikoniczność, e, łowienia ryb w Animal Crossing może się skuszę na to, no ale tutaj akurat nie jestem pewien. Teraz absolutny must have. siedem siedem zero cztery dziewięć Odwiedziny Izabel. W cenie stu osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu będziemy posiadali aż trzysta osiemdziesiąt dziewięć elementów i dostaniemy za ten zestaw dwieście osiemdziesiąt pięć punktów LEGO Insider. Jest to najlepszy zestaw z tej serii. Naprawdę, jeśli planujecie kupić następny zestaw, który jest no prawie dwa razy droższy, to od razu wam mówię, nie kupujcie. No i cóż, doszliśmy do końca ostatniego zestawu, czyli siedem siedem zero pięć zero Nux, Karin i Domek Rosie. Czyli w sumie dwa zestawy wciśnięte w jeden. W cenie trzystu pięćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu dostajemy pięćset trzydzieści pięć elementów i pięćset czterdzieści punktów LEGO Insiders. To praktycznie złotówka za klocek. To nie jest dobry zestaw. Katalogowo nie. Możecie sobie go kupić gdzieś taniej, to jest spoko, ale katalogowo w życiu. Naprawdę, to jest moim zdaniem przesada, ale ciekawostka, ten zestaw jako jedyny z serii Animal Crossing zamiast sześć plus posiada kategoryzację wiekową siedem plus. To choć tak naprawdę jest podobne do odwiedzin Izabel, tylko że tutaj dostajemy dwa domki.
Cóż, wszystkie zestawy będą miały premierę pierwszego marca i na stronie LEGO nawet jest odliczanie do premiery Animal Crossing. Naprawdę, naprawdę spoko rzecz, ale jednak na pięć zestawów będziemy czekać aż do pierwszego marca, to trochę dużo. No i też są trochę słabe. Cóż, to co mówiłem kiedyś na TikToku, czyli że zestawy mogą być tak mniej więcej jak te całe motory z Lego City, bo w pewnym sensie się ziściły, nawet w lepszym sensie, ale jednak e, już nie ma tutaj tak źle. Minusem na pewno są te całe plejty, które są dobrze znane w Lego Mario. To nie będzie zbyt, to, to będzie duży ból, jeśli będziemy próbowali zrobić to. No jednak to nie będzie najlepsza rzecz, w sensie podbudowę, szczególnie, że te, no, te płytki one się nie łączą, one spoko pasują do jakichś wzgórz czy coś takiego, bo w Animal Crossing takie coś jest podobne, ale jednak do łączenia ich obok siebie to, to nie będzie dobrze wyglądać. Osobiście z serii Lego Mario kiedyś ją zbierałem, więc posiadam bardzo dużo tych plate'ów i pewnie zrobię z tym jakiegoś mocka, ale jednak dla osób, które nie zbierały Lego Mario i nie planowały kupna żadnych takich plate'ów, no to może być jednak spory ból. Cóż, i to by było wszystko na tyle w tym odcinku. Dajcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwoneczkiem, powiedzcie, co sądzicie o takich materiałach. Też e, ten pozdrawiam was wszystkich. Do usłyszenia. Cześć.